Także hej, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale Szymonowice i dzisiaj, jak sami widzicie po miniaturce, yy, dzisiaj będziemy grali Nigdy w życiu, a dzisiaj jest z nami pani Natalia
Dzień dobry widzowie, dzień dobry.
i jest z nami ojciec Mateusz, elo. Yy, I co panowie, dzisiaj będziemy grali, yy, jak już pewnie słyszeliście przed chwilą, Nigdy w życiu. Panowie, yy, wiecie yy, na czym, na czym polegają zasady?
Tak, tak.
Yy,
No, mniej więcej.
Gdyby widzowie nie wiedzieli, no to chodzi tutaj mniej więcej o to, że yy, po prostu jedna osoba mówi yy, jakąś historię, nie musi to być akurat yy, realna, może być wymyślona i naszym, yy, i naszym zadaniem jest po prostu zgadnąć, czy ta, o, yy, czy ta opowieść jest prawdziwa, bądź nie. Jeżeli, jeżeli będziemy, jeżeli będziemy, jeżeli nasza odpowiedź będzie poprawna, dostajemy jeden punkt. I jak widzicie, tutaj mamy na ekranie właśnie mam zapisane e, panią Natalię, ojca Mateusza i mnie. I, i właśnie tutaj będę zapisywał punkt. Także co panowie, możemy zaczynać?
Mhm.
To kto pierwszy? No to może tak jak mam na ekranie. Pani Natalia, potem y, y, ojciec Mateusz i potem ja.
Nie, nie, nie. Ja mam taką propozycję, że pan Pietek zacznie.
No na pewno.
Tak.
Y, no to dobrze. Y, dobrze, w takim no to dobrze, to w takim razie mogę zacząć. Y, panowie. Y, Yy, ostatnio jak jechałem sobie yy, z tym, ostatnio jak jechałem sobie na akcję z yy, Możejką, to yy, przydarzyła się taka sytuacja, że akurat jechaliśmy na wezwanie, a yy, po prostu pęk, yy, bo przebiła nam się opona w radiowozie i, yy, i niestety no, musieli przyjechać inni, ale zanim przyjechałem inny radiowóz, inny patrol, to już po prostu złodziej zdążył uciec. A i, i co panowie myślicie? Musicie zaraz ocenić, czy to jest y, prawda, czy nie.
Znaczy nie, znaczy.
Ja też myślę, że nie.
Ale czyli bardzo dobrze, czyli macie panowie, czyli macie panowie po y, jednym punkcie.
Jupi!
I teraz następna osoba.
A ty może wziąć.
To ksiądz Mateusz. Prosimy.
Tak.
Yy, no z racji na to, że jest niedziela, to powiem, że to prawda.
I ja powiem, że też prawda, bo tak było.
Przyznam.
<laughs> Dobrze, dobrze, proszę księdza, dobrze.
No to, no to w takim razie, yy, no i teraz Natalia.
Super. E, kiedyś, jak jeszcze nie, jak jeszcze nie zamknęliście Januszka, to jak byłam u niego w sklepie, to widziałam takie, takie gumy przy kasie, nie do żucia, tylko jakieś inne gumy. Nie wiem, czy to były te gumy. I pisało na nich gumy, gumy, gumy ten, gumy mamby. I, i, i no, i ten. I, i, i normalnie wzięłam do torebki trochę paczek tych, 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 tych y, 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 mam i normalnie pan, pan Januszek się nie skapnął, że ja ukradłam mamby. To jest prawda czy fałsz?
No moim zdaniem to chyba fałsz, bo się taki, pani Natalia się tak jąkała, jakby normalnie połknęła, nie powiem co.
Co?
I tak, proszę księdza, to jest prawda.
Czyli ojciec Mateusz ma yy, dwa punkty, a yy, ja mam, ja mam wciąż i, yy, i drodzy widzowie, drodzy widzowie, zanim przejdziemy do kolejnej rundy, no to czas, abyście nas trochę lepiej przez, yy, poznali. Także teraz nastąpi nasze jakby takie yy, bardziej nasze zapoznanie się z nami. Także zapraszam.
Mam na imię Natalia i pochodzę z, pochodzę z Krakowa i moje zainteresowania to multipla.
Ty mała znów zarosłaś, mała znów zarosłaś, zapachniałaś, zajaśniałaś tak jak wiosna. Ty mała.
Jestem Mateusz, pochodzę z Sandomierza.
Już, już w Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy.
Yy, nazywam się Mieczysław Nocul, jestem policjantem w Sandomierzu. Yy, moje zainteresowania to władza, seks, pieniądze.
Los chce ze mną grać w pokera, raz mi daje, raz zabiera. Ja za swoim szczęściem biegnę w świat. Cuda przecież się zdarzają i marzenia się spełniają.
Jesteśmy z powrotem.
Yy, tak, jak już tutaj powiedziała Natalia, jesteśmy z powrotem. Yy, widzowie, po krótkim naszym zapoznaniu się yy, po prostu z was, z nami, yy, przechodzimy do drugiej rundy. Co panowie, możemy zaczynać?
Dokładnie, możemy.
Yy, jest, jest, jest ksiądz gotowy?
Jestem, możemy.
Proszę księdza, a powiedział ksiądz Pluskwy, żeby mi multiple zawiózł do mechanika jutro?
Wszystko była prawda.
I dobrze, dziękuję.
A więc panowie, jak za, jak zresztą, jak zaczynałem w pierwszej rundzie, tak mogę zacząć tutaj. A więc moja historia zaczynała się tak, że kiedy w ogóle tutaj dostawałem się do policji, no to jechałem sobie w autobusie z... Właśnie siedziałem obok księdza w autobusie, jak jechałem tutaj do Sandomierza i przydarzyła się taka śmieszna sytuacja, bo yy, właśnie yy, ja sobie jechałem i właśnie w tym momencie zapoznałem się z księdzem Mateuszem, prawda czy fałsz?
No. Oczywiście, że prawda.
Prawda.
Tak jest. Teraz kto był drugi?
I ksiądz Mateusz, ksiądz.
A więc... A,
Czy to prawda, że raz jak jechałem sobie do znajomego, zostałem postrzelony w
I prawda, prawda.
yy, zdecydowanie prawda. A, pierwszy punkt na moim koncie. Dobra, pani Natalia.
Y, y, jak, był, jak miałam tak gdzieś z, z dwanaście lat, to jak jechałam, jak jechałam do szkoły, jak jechałam do szkoły, to y, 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 weszłam do sklepu i w sklepie normalnie był napad. I, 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 i ja, ja y, y, leżałam na podłodze, a tam nagle bandyta mówi, żebym wstała. Ja wstaję, a on się mnie pyta, ile ja mam lat. No to ja mówię siedemnaście.
Ja?
Na pewno nie prawda, bo na początku powiedziałem o jedenaście.
Właśnie. Eee, ja, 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 a właśnie, nawet, nawet na to nie zwróciłem uwagi, ale ja, ja również uważam, ja również uważam, że to jest fałsz.
Brawo, fałsz.
A więc ksiądz Mateusz wyszedł na prowadzenie.
Skubany.
I co, teraz znowu ja, tak?
Tak, dokładnie.
Eee, no więc była taka jedna sytuacja, mm, mianowicie dostaliśmy wezwanie o napadzie na bank e, i w tym napadzie został postrzelony policjant.
Prawda. Fałsz.
Raczej
Fałsz.
E, to był, to, to jest, to, to był fałsz, tak. To jest fałsz, ponieważ no, wszystkie nasze akcje są przeprowadzane zgodnie z planem i jeszcze dotychczas żaden policjant nie ucierpiał. Czyli co, pani Natalia powiedziała, prawda?
Fałsz. Yy, na początku prawda, ale zmieniłam na fałsz.
ja mówiłem, że tak.
Mhm. A więc dobrze.
A więc, czy to prawda, że nigdy się nie
I prawda.
Zdecydowanie tak. Ksiądz nas zawsze ubiega.
No niestety prawda.
Dlaczego niestety, księże?
Policja trochę tępa jest.
No, fajna to jo.
Przez Możejko. Jakby pan Mieciu był komendantem, to wszystko by było. Ksiądz by był już drugi, a nie pierwszy. Na sto procent.
To wie.
I teraz ja.
A nie ksiądz?
Albo, ale ja. Ksiądz teraz mówi.
A, no tak.
I, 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 i ostatnio jak szłam do kościoła na mszę, to normalnie widziałam y, auto pluskwy, a okazuje się, że to nie wsiada do niego pluskwa, tylko jego kolega. I zadzwoniłam do y, księdza, a ksiądz powiedział, że on sprzedał to auto i ja, ja się wystraszyłam na początku, bo myślałam, że y, ukradli mu samochód, a to się okazało, że po prostu sprzedał koledze.
Hmm. Ja daję, że to jest prawda.
Prawda.
Dobrze, prawda?
A wie ksiądz, że są, a wie ksiądz, że są dwie prawdy?
No, prawda.
Znaczy nie, to cztery, trzy. Yy, prawda to jest prawda i gówno prawda.
No, no, tak.
Racja, racja.
To teraz kto? Teraz znowu ja, tak?
No.
No więc... Yy, czy to prawda, że widzowie powinni zostawić teraz łapkę w górę, w górę i subskrypcję?
Prawda!
Ja myślę, że
A, dokładnie. I dzwoneczek. Także widzowie, wy teraz zostawiacie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, a tak naprawdę to moja przy, historia brzmi, na, brzmi następująco. Yy, a mianowicie yy, ostatnio, w, w ostatnim odcinku yy, Bela, której poszukiwaliśmy, yy, tak naprawdę yy, dotych, do, tak naprawdę dotychczas nie wiemy, kto ją, yy, kto ją yy, zgubił, kto ją po prostu ukradł.
ja się bałem.
Fałsz.
No i bardzo dobrze, bo przecież znaleźliśmy, yy, znaleźliśmy tą Belę. Jeżeli ktoś z widzów nie oglądał, to zapraszamy, to yy, zapraszamy do, yy, do, zachęcamy do obejrzenia. Link w opisie.
Przypnęłam tą kartę.
No, Czy to prawda, że
Yy, tak.
Tak. Niestety. Niestety tak, proszę księdza, niestety. Mm, ostatnio, jak jechałam z Pluskwą na zakupy, spytałam się księdza, czy ksiądz jedzie na zakupy, a ksiądz powiedział, że mm, spotyka się ksiądz z panem Mietkiem i z Dziubakiem yy, i, będą siedzie, i będziecie siedzieć do dwudziestej pierwszej, a przyjeżdżam o dwudziestej czterdzieści, a ksiądz baluje z Lucyną.
No, no, coś takiego.
Yy, ja daję, że fałsz, ale tak dla jasności, co to znaczy balował z Lucyną?
No, y, bawili się, była balanga.
Aha, aha, aha. No i co to? Prawda czy fałsz?
Prawda.
No, ale nie przestanę to.
Było, była balanga. Yy, co, co to miało być? Przyjeżdżam, a tam dyskoteka normalnie leci.
Yy, yy, wracając jeszcze to, to co ksiądz opowiadał yy, o tej, yy, że tam babka Lucyna, yy, prawda, maca sobie tą yy, sztuczną szczękę w, w wodzie. Yy, no to yy, właśnie jeszcze wracając do tej sztucznej szczęki, yy, czy to prawda, że kiedyś Natalia yy, szła, yy, a babka Lucyna zostawiła po prostu tą szczękę na podłodze, a Natalia yy, gołą stopą w to wdepła?
Prawda.
Oczywiście to prawda, bo sam
<laughs> No, to niezłe jaja. Ale miał ksiądz do tego odpowiedni sprzęt?
No, trzeba było się zabezpieczyć.
Dokładnie, Państwowa Inspekcja Sanitarna. Yy, znając Natalię, to ja powiem, że to jest prawda.
Fałsz.
Oczywiście, że tak.
Ale tak było, było. A czy to prawda, że słucham Travisa?
Tak.
I tak, dokładnie.
Dobrze, a więc teraz ja. A więc panowie, yy, kiedyś, yy, kiedy oglądałem sobie film z Baśką, to już było dosyć późno. Yy, no i ktoś zapukał, yy, ktoś pukał, yy, ktoś zapukał do drzwi yy, wejściowych, ale kiedy te drzwi otworzyłem, i okazało się, że nikogo nie ma. I, i potem na drugi dzień yy, też patrzyłem, ale również nikogo nie było.
Prawda.
Tak, macie panowie rację. To jest prawda. Yy, ja daję, że to jest fałsz.
I, a można powtórzyć? No nie. Na szczęście. A czy to prawda, że mam du...
Co, się, co pani ma?
Go? Tak, dokładnie. Oczywiście proszę zacenzurować to przez dy.
No, ja również parę razy bywałem przecież u księdza na... Yy, nawet w ostatnim odcinku również, yy, w ostatnim odcinku również właśnie, kiedy do tej beli nawet ksiądz pokazywał mi kuchnię pani Natalii, także no ewidentnie była ona, ewidentnie nie była ona mała, a więc zdaję, że tak.
I tak, to jest prawda, dlatego że potrzebuję y, dużą kuchnię, no bo ksiądz się chwalił na ostatnim odcinku, że mu ugotowałem dobre konfitury.
I teraz to znowu ja, tak?
Hmm, co by tutaj wymyślić, co by tutaj powiedzieć? A więc tak, miałem taką sytuację, że kiedy jeszcze byłem, yy, taki chodziłem do szkoły podstawowej, yy, to po prostu była taka sytuacja, że yy, był u nas policjant, yy, taki po prostu, który prowadził jakby takie, jakby to powiedzieć, yy, takie zajęcia i ja mu wziąłem broń, a on się zdenerwował i wpisano mi uwagę, ale dyrekcja do, do dzisiaj nie wie, chociaż już wie, że, że, takie, że taka sytuacja nie miała miejsca.
Zajęcia? Prawda.
Fałsz.
I tutaj ksiądz Mateusz ma rację.
O kurka.
Nie
No właśnie.
Tak więc teraz
Fałsz.
Ja daję, że prawda, bo to jest, bo to jest bardzo możliwe.
Prawda!
Pani Natalio, ale liczy się odpowiedź jako pierwsza.
A to teraz dziś wprowadziłeś.
No na pewno.
Tak.
Na pewno.
No na pewno.
Pani Natalio, za chwilę będzie pani na minusie.
Na swoim.
I pani Natalia. Słuchamy.
Mm, czy mam, y, czy mam y, prawo jazdy kategorii D?
Mm. Ja daję, że fałsz, bo nie słyszałem, żeby pani kiedykolwiek miała.
Nie.
Słucham?
Nie.
Y, prawda, nie, ale zamierzam sobie wyrobić.
Ale póki co pani nie ma. Yy, a więc panowie, z tego co ja widzę, to musimy zrobić jeszcze jedną rundkę, yy, ostatnią, yy, z racji na to, że yy, zarówno ja, jak i pani Natalia mamy po tyle samo liczbę punktów.
A więc teraz ksiądz mówi.
O, tak więc ostateczne pytanie. Uwaga, uwaga. Czy prawdą jest, że w dwa tysiące osiemnastym rok
Prawda.
Prawda?
niestety prawda.
Czyli jeszcze, czyli po jeszcze jednej serii pytań.
Więc teraz Kolejne pytanie. Czy to prawda?
Prawda?
Ja daję, że fałsz. No ale, ale w takim tytule, ale w takim razie, ale, ale Natalio, ale Natalio, ale teraz ty mówisz, bo ja i ksiądz mamy tyle samo punktów.
Aha, jak, jak miałam dwanaście lat, to zobaczyłam helikopter i wystrzeliłam go z rakietnicy.
No to jest, to jest wiadomo, że to jest fałsz.
Prawda, kobieta.
Ale nie było powiedziane.
A to teraz fałsz. Y, pani babka, jak wsiadła do mojej multipli, to y, zobaczyła piękny kolor y, kierownicy.
No ja daję, że fałsz, ponieważ nie...
Prawda! Essa z tobą mieciu.
No i niestety przegrałem. A więc widzowie, to by było na tyle. Jak widzicie, tutaj mamy wyniki. Pani Natalia zajmuje trzecie miejsce, ja zajmuję miejsce drugie, natomiast zwycięzcą dzisiejszego odcinka jest ojciec Mateusz, także gratuluję. I
No, nie przypadkiem się rozwiązuje ma, ma się informacji.
gratuluj, gratulujemy. A, dokładnie, nie, nie jedną zagadkę ksiądz rozwiązał. Także widzowie, nie jedną zagadkę ksiądz rozwiązał.
Proszę?
E, także widzowie, piszcie w komentarzu, dajcie znać w komentarzach, czy y, takie właśnie, y, takie, taka forma zabawy wam się podoba. Y, no i co, strzelcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem i co?
Wpadajcie na ostatni odcinek.
Wpadajcie na ostatni odcinek, y, link w opisie. Chce, y, panowie, chcecie jeszcze coś do, dołożyć?
Eee, nie.
No, raczej nie.
Także widzowie, trzymajcie się i do usłyszenia za tydzień, bo za tydzień pojawi się y, odcinek normalny z ojca Mateusza.
Siema widzowie, ci co zostawią łapkę w górę mają essę.
Tak. Także naura.
Nie, nie,
No, jeszcze księżu Mateuszu naura, proszę powiedzieć.